Spotkanie Olimpii Grudziądz z Radomiakiem kibice okrzyknęli hitem kolejki. W Grudziądzu zmierzyli się lider tabeli Fortuna pierwszej ligi i miejscowa drużyna zajmująca miejsce w ścisłej czołówce. Jak przystało na zespoły z ligowej elity, od razu zrobiło się ciekawie na boisku. Częściej atakowali miejscowi, ale Radomiak też nie skupiał się tylko na obronie. Choć obie strony miały okazję do zdobycia gola, długo na tablicy wyników widniał wynik bezbramkowy. W 38 minucie prowadzenie dla gospodarzy zdobył Omran Hajdary, który wykorzystał rzut karny za zagranie piłki ręką w polu karnym. Afgańczyk zdobył też w 44 minucie drugą bramkę. Po zmianie stron Radomiak od razu ruszył do szturmu. Zieloni opanowali środek boiska i nie dawali rywalom rozwinąć skrzydeł. Podopieczni trenera Dariusza Banasika próbowali strzelać z dystansu i często atakowali bokiem boiska. Po jednej z akcji Radomiaka zawodnik gospodarzy odbił piłkę ręką, a ponieważ było to w polu karnym, sędzia podyktował jedenastkę. Wykorzystał ją Leandro i było już tylko 2-1 dla Olimpii. Radomiak nie przestawał atakować. Dało to efekt w 83 minucie, kiedy Mateusz Michalski strzałem z bliska pokonał bramkarza Olimpii. W końcówce było nerwowo i ciekawie. Bliżej zdobycia kolejnej bramki był Radomiak. Mecz zakończył się jednak remisem 2-2.